Zakończył się nabór do przedszkoli samorządowych w mieście i gminie Myślenice. Z racji wolnych miejsc można jednak skorzystać z drugiego, dodatkowego naboru.
Aktualnie skończyliśmy nabór do przedszkoli. Dzisiaj zostaną listy wywieszone, listy dzieciaków przyjętych do przedszkoli. Natomiast rozpocznie się już w poniedziałek tak zwany drugi nabór, nabór poza systemem. I on między innymi wykaże, gdzie są wolne miejsca. Na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że wolne miejsca na pewno są w oddziale przedszkolnym przy Szkole Podstawowej nr 4 na Zarabiu i w przedszkolu na Dolnym Przedmieściu.
W związku z pandemią koronawirusa nadal zamknięte są placówki edukacyjne. Obowiązuje tak zwane domowe nauczanie. Dzięki projektowi Zdalna Szkoła gmina Myślenice otrzymała fundusze na zakup laptopów dla uczniów, którzy podczas nauczania domowego mają problemy z dostępem do niezbędnych do tego narzędzi.
Gmina Myślenice przystąpiła do projektu Ministerstwa Cyfryzacji, między innymi dotyczącego pozyskania sprzętu, czyli w tym przypadku laptopów, dla uczniów, którzy mają trudności z dostępem do internetu, do komputerów. To zamówienie o ten sprzęt zostało stworzone na podstawie informacji uzyskanych ze strony dyrektorów, którzy mieli obowiązek zdiagnozować, zbadać sytuację, ile uczniów w ich szkołach pozostaje bez dostępu do internetu i do komputerów. Wniosek został napisany na 40 laptopów za sumę 100 tysięcy złotych.
Z myślą o miesiącach wakacyjnych i planowaniu na ten czas opieki nad dziećmi Urząd Miasta i Gminy Myślenice informuje o możliwości zapisania dzieci uczęszczających do gminnych przedszkoli na wakacyjne dyżury.
Dyżury wakacyjne ruszają, jak zwykle mówię, w wakacje, więc każdy rodzic może zgłosić się do dowolnego przedszkola, które wybierze, wziąć wniosek, który wypełnia ręcznie i ten wniosek składa u dyrekcji danego przedszkola.
Prace renowacyjne w myślenickim rynku sukcesywnie postępują. W trakcie wykonywania remontu płyty rynku odsłonięte zostały stanowiska archeologiczne datowane na około XIV wiek.
To odkrycie niewiele tutaj wniesie, jeżeli chodzi o zmiany założonego programu rewitalizacji rynku, natomiast potwierdza nam tutaj działalność ludzi i funkcjonowanie miasta w dużo bardziej odległych czasach niż to, co jesteśmy w stanie zaobserwować w innych wykopach, ponieważ, tak jak tutaj było już wspomniane, najprawdopodobniej na terenie rynku była przeprowadzona wymiana gruntu w dużej mierze. Większość nawarstwień historycznych została wtedy zniesiona, uszkodzona. Tutaj mamy do czynienia prawdopodobnie z wjazdem na teren rynku. Tutaj nawarstwienia na powierzchni, jak widzicie Państwo, są również Nowożytne, tutaj mamy jakieś studzienki energetyczne, przewody energetyczne, natomiast pod spodem znajdują się nawarstwienia, które można wydatować wstępnie nawet na XIV wiek. Najbardziej w tym momencie dla nas interesującym odkryciem jest to, że w starym wykopie natrafiliśmy na ślady nawarstwień historycznych dużo starszych niż to, co jest tutaj dookoła. I ten fragment, który tutaj Państwo widzicie, o powierzchni około 6 metrów kwadratowych, to są, proszę Państwa, fragmenty pozostałości tego oryginalnego rynku myślenickiego. Na wniosek tej pani konserwator ten fragment zostanie przebadany i postaramy się z tego, jak to się mówi, wycisnąć jak najwięcej informacji, żebyśmy mogli jak najwięcej szczegółów tutaj złapać tego, co tutaj się działo. Tutaj kolejne odkrycie, bardzo interesujące, ponieważ też niespodziewane, ponieważ tutaj, jak widzicie Państwo, jest dość dużo nawarstwień takich gruzowych związanych z wymianą gruntu. Kiedy natrafiliśmy na trochę luźnych kamieni, myśleliśmy, że to jest po prostu dalsza część tego nawarstwienia współczesnego. Natomiast odczyściliśmy profil, okazało się, że jest to jednak jakiś taki układ intencjonalny, po czym trochę nam tutaj przyszła z pomocą natura, ponieważ padało ostatnio, troszeczkę to podmokło i ten profil się osunął, jak zresztą tutaj widać, i ukazała nam się konstrukcja, widać, układana z płaskich kamieni, prawdopodobnie bez zaprawy, i ona jest wtórnie zasypana, co widać tutaj to zasypisko po samym środku. Natomiast dzięki temu, że teraz to wszystko runęło, no i tutaj dzięki interwencji pani konserwator, wybierzemy to wszystko i prawdopodobnie pójdziemy z eksploracją troszeczkę w stronę tego profilu zachodniego. Dzięki temu będziemy mogli sprawdzić, czy to jest na przykład kanał jakiś odwadniający, czy to jest tunel, czy to jest studnia. No, wyjaśni nam się, co to jest za konstrukcja. No, jest ona ciekawa, ponieważ nie spodziewaliśmy się tutaj, zwłaszcza biorąc pod uwagę zniszczenie rynku w dużej mierze takiej konstrukcji.
Odkryte stanowiska zostaną poddane szczegółowym badaniom.
Myślenice jako takie wpisane są do rejestru zabytków. Tak naprawdę wpisany do rejestru zabytków jest układ urbanistyczny. Dlaczego? Dlatego, że dawniej zachowały się podobne działki, podobny układ ulic, no właśnie taki sam układ ulic, co potwierdza właśnie ta uliczka. Zachował się taki sam rynek. I dawniej, tam w średniowieczu, no nie mieli ciężkiego sprzętu, więc jak chałupa spłonęła na przykład, albo przyszedł nowy właściciel i chciał coś wybudować, przebudować i dobudować, to oni nie burzyli całego budynku. Oni na budynku starym, na fundamentach starych, no w niektórych miejscach wzmacnianych, budowali następny dom. I jest bardzo, ale układ urbanistyczny się zachował, czyli pod tą chałupą na przykład może być taka sama, tylko powiedzmy XIV-wieczna.
16 kwietnia wszedł w życie nakaz zakrywania nosa i ust w przestrzeni publicznej. Każdy, kto opuszcza dom i udaje się na przykład do sklepu czy pracy, zobligowany jest do założenia maseczki lub innej osłony zapobiegającej rozprzestrzenianiu się koronawirusa. Mieszkańcy miasta i gminy Myślenice, którzy nie posiadają maseczek, mogą liczyć na wsparcie samorządu.
Od najbliższych dni rozpoczniemy dystrybucję 20 tysięcy maseczek dla mieszkańców miasta i gminy Myślenice. W dystrybucji maseczek będą pomagali ochotnicze straże pożarne, będą pomagali sołtysi. Tu na terenie miasta Myślenice rozmawiamy o dystrybucji przez zarządców wspólnot mieszkaniowych, przez zarządców spółdzielni mieszkaniowych. Także tutaj współpracujemy z ochotnikami, ze Strażą Pożarną, jak również z zarządcami budynków i w najbliższych dniach w miarę postępu, jak firmy, które zdecydowały się przedstawić swoje oferty i które wybraliśmy, uszyją maseczki, będą te maski dostarczane bezpłatnie, maski wielokrotnego użytku do mieszkańców. Są szyte przez 4 lokalne firmy z terenu gminy Myślenice i z terenu powiatu myślenickiego. Na chwilę obecną jest to zamówienie opiewające łącznie na sumę 20 tysięcy maseczek. Maski oprócz dystrybucji, która będzie odbywała się przede wszystkim do skrzynek pocztowych mieszkańców, będzie można również odbierać w Urzędzie Miasta i Gminy Myślenice, w Myślenickim Ośrodku Kultury i Sportu, u sołtysów i to są te miejsca, w których również maski będą dostępne dla naszych mieszkańców, dla tych, którzy te maski będą potrzebowali.
Co Pani myśli o wprowadzonych obostrzeniach dotyczących nakazu noszenia maseczek ochronnych?
Bardzo słusznie, bo nie jeden idzie i kaszle, to jednak nie rozprzestrzenia się to świństwo, prawda?
Jak Pani się stosuje do tych zakazów?
O, siedzę w domu, wychodzę raz w tygodniu na zakupy, noszę maseczkę, rękawiczki. Mieszkam sama, więc nie potrzebuję nie wiadomo ile środków jakichś tam dezynfekujących, no bo nikt do mnie ani nie przychodzi. Siedzę sama z telewizorem i czekam, aż się to wszystko skończy.
Walka z pandemią koronawirusa to walka wszystkich Polaków. Aby ją wygrać, potrzebni są wykwalifikowani ludzie, specjalistyczny sprzęt oraz stosowanie się do obowiązujących obostrzeń. Potrzebna jest również współpraca i właśnie na polu współpracy gmina Myślenice wesprze w walce z koronawirusem samodzielny publiczny zakład opieki zdrowotnej w Myślenicach, do którego przekaże dwa respiratory umożliwiające sztuczne oddychanie.
Zdecydowaliśmy, że gmina Myślenice zakupi dla powiatowego szpitala Dwa respiratory. Zakup urządzeń został uzgodniony z dyrektorem Szpitala Myślenickiego, panem Adamem Styczniem. Wydaje się, że to najbardziej potrzebny na chwilę obecną sprzęt, który przy wzroście ilości zachorowań może być potrzebny właśnie dla pacjentów z terenu gminy Myślenice i nie tylko. Koszt zakupu dwóch respiratorów to suma prawie 80 tysięcy złotych. Mam nadzieję, że te urządzenia trafią do myślenickiego szpitala w najbliższych kilku tygodniach. Takie zapewnienie mamy od producenta, od dostawcy tego sprzętu, który również będzie dostarczał sprzęt w ramach zamówienia, które wcześniej było zamawiane przez Myślenicką Placówkę Zdrowia.